Cześć, dzisiaj mam dla Was kolejną porcję 10 słów <laughs> o podchwytliwej wymowie. Dacie radę je wypowiedzieć? Zapraszam do lekcji. Słowem o wydawałoby się oczywistej dla nas wymowie jest opinia, pisana w ten sposób. Ale tutaj czyhają na nas aż trzy zasadzki. Jeżeli wpadniemy w każdą z nich, to wypowiemy to słowo jak opinion. Bardzo podobnie do polskiego opinia, niemal identycznie. A tymczasem to jest opinion. Nie opinion, tylko opinion. Dźwięk na początku to jest angielskie schwa, a nie o. Czyli taki rozluźniony dźwięk, można powiedzieć takie stęknięcie. Rozluźniamy wszystko i mówimy a, a. Następnie kolejna samogłoska to i, ale nie polskie długie, napięte i, tak jak opinia, tylko krótkie angielskie y, tak jak w big na przykład. A o na końcu tego wyrazu to znowu schwa, czyli e, a nie po prostu o. I dlatego wychodzi nam opinion zamiast opinion. Bardzo duża różnica w brzmieniu, prawda? Więc mówimy: what's your opinion on this topic? Problematyczny może być też żołądek. Oczywiście nie w sensie dolegliwości, mówimy językowo. Dlatego, że my często wypowiadamy go w taki polski sposób. Stomach. Jest O, jest A, CH na końcu zamieniamy na K, wydaje się, że to wszystko jest ok. Stomach. A tymczasem to jest stomach. Czyli to O wymawia się jak A. Tak samo jak w słowie na przykład but. Mamy sta, a A na końcu wymawia się jak schwa, czyli jest stomach, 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 a nie stomach. Duża różnica. Stomach. Dalej na liście mamy słowo eliminować, czyli eliminate. I tu nie chodzi mi wcale o to, że mamy krótkie y zamiast długiego i. Nie mówimy eliminate, tylko eliminate. Zależy mi bardziej na tym pierwszym dźwięku, bo my przez naleciałość polską często mówimy eliminate. E, dlatego że mamy eliminować. A tymczasem na początku jest angielskie krótkie y, czyli eliminate. Y, eliminate, a nie eliminate. Kolejne popularne słowo, które bardzo często wymawiamy po polsku, a nie po angielsku, to supply, czyli dostarczać coś. Tutaj widzimy u i od razu przez skojarzenie na przykład ze słowem but mówimy supply. A tymczasem tutaj znowu mamy schwa, czyli bardzo rozluźniony, krótki dźwięk. S, supply. Między innymi dlatego, że po prostu akcent w tym słowie jest na końcu i to tam mamy wszystko, wszystko nam wybrzmiewa, a ten początek jest taki zredukowany. Supply, ale nie supply. Tak samo zachowuje się słowo przemysł, czyli industry. Tutaj znowu mamy u i znowu często wypowiadamy je jak a, czyli industry. A tymczasem cała siła, to napięcie i akcent w tym wyrazie jest na pierwszej sylabie, tam gdzie jest y, industry.
No a reszta wyrazu i to u właśnie redukuje się znowu do schwa, czyli in the, industry, industry. Tak to wymawiamy. Nie industry, tylko industry. A teraz weźmy słowo bardzo popularne pod kątem angielskiej wymowy, bardzo często w tym kontekście wymieniane, czyli vegetable. No ono oczywiście ilustruje to, że końcówka able jest wymawiana jak able, vegetable, ale jest jeszcze coś. Mamy w tym słowie dwa e i zasady polszczyzny dyktują nam, żeby obydwa wypowiadać, czyli vegetable. Tymczasem drugie e jest nieme, czyli mówimy vegetable. To jest o wiele szybszy dźwięk, szybsze słowo. Zamiast vegetable, vegetable, vegetable. I like vegetables. Czas na zioło. Oczywiście w sensie językowym. Słowo to zapisujemy herb i czasami mamy trudności z wysłyszeniem go, dlatego że w wymowie brytyjskiej wszystko się zgadza. Mówimy herb, oprócz oczywiście ry, no bo ono jest typowo brytyjskie, a, herb. Natomiast Amerykanie często, a właściwie zawsze po prostu opuszczają h i mówią herb. Herb lub amerykańskie herb. To jest wymowa zioła. W mnogiej herbs, zioła. Kiedy mamy martwe, nie martwe, kiedy mamy chore zatoki, to do gardła spływa nam lepka, śluzowata wydzielina. Mówimy wtedy, że mamy flegmę. Słowo pisane po angielsku phlegm. Ale nie wymawiamy go flegm, to nawet trudno wymówić, tylko po prostu opuszczamy G i mamy phlegm. Flegma. You sound like there's a lot of phlegm in your throat. Brzmisz, jakbyś miał dużo flegmy w gardle. Ale pamiętajcie, że jest też słowo phlegmatic, czyli flegmatyczny, spokojny. Phlegmatic, tutaj G się pojawia, ale flegma? Phlegm. Często też popełniamy błąd w słowie podstawowym, czyli basic. Tutaj sy jest w otoczeniu dźwięcznych głosek, no i dlatego po prostu nam się udźwięcznia do z i wychodzi okropne basic. Bardzo często to słyszymy, podczas gdy to sy musi pozostać bezdźwięczne. Basic. Basically, it's just basic. Admire znaczy podziwiać coś lub kogoś. Ale jeżeli coś jest godne podziwu, to przymiotnik to takie słowo. Ale nie wymawiamy go przez analogię jako admirable, tylko admirable. Admirable. Także tutaj łatwo no, po prostu zrobić ten błąd, znając słowo admire. Admire, admirable, godne podziwu. Podsumowując. Opinion, opinion, stomach, stomach, eliminate, eliminate, supply, supply, industry, industry, vegetable, vegetable, herb, to oczywiście w Stanach, herb, phlegm, phlegm, ale pamiętajcie, phlegmatic, basic, basic, admirable, admirable.
To wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję za obejrzenie lekcji. Zapraszam na angielskizdarkiem.pl. W zakładce YouTube materiały znajdziecie notatkę do tej lekcji w PDF-ie. No i oczywiście jest na stronie też mój kurs angielskiej gramatyki. Polecam go Wam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.